Cześć, witamy wszystkich, ja jestem Cinek, a ze mną jest razem Kajo.
Ej, dzień dobry.
I dzisiaj mamy już trzeci odcinek naszej serii, która w końcu zyskała nazwę i jest to LiveTab Minecrafting, jak mogliście już zauważyć w poprzednich dwóch odcinkach. I tak, to co dzisiaj będziemy robić, to tak jak już widzicie, będzie, będę budować domek z sandstone'u, bo jest już dziewięć staków. Zebrałem wszystko, nie było to spawnowane, żeby nie było.
Tak jest.
No i Kajtek tam będzie sobie biegał gdzieś po kopalniach i coś tam robił, pewnie jakieś ciekawe rzeczy.
Tak jest.
Tak więc zaczynajmy.
Albo zachowywał się jak Down z Leszna. Oczywiście ja lubię to miasteczko.
Leszno jest zajebiste. Wybraliśmy już polankę, która po ścięciu wygląda wprost idealnie. Jest tak, jakby była stworzona dla robienia domków.
To du duża jest, duża.
No i tak.
Tak jest.
Tak myślałem trochę nad, nad tematem, żeby was nie zanudzać w każdym filmiku kolejnym. I wymyśliłem, że ostatnio zrobiło się dosyć głośno o aferze z Quazandem, czyli z gościem, który kręcił Senność.
O, no można było tak.
Potem przestał ją kręcić, bo mu się znudziło to wszystko. Postanowił, że, że to nie jest jednak dla niego, on jest zbyt dużym artystą, żeby kręcić takie rzeczy. To nie jest jego styl.
<laughs>
On jest przecież wielki kurwa artysta, do Hollywoodu powinien jechać i tam kręcić jakieś horrory. No ale co mogę powiedzieć, co jest moim zdaniem, czy warto, mm, warto w ogóle zwracać na to uwagę, że on się tak zachowuje, czy to jest tylko po to, żeby zrobić sobie reklamę, bo wiedział, że będzie tyle, tyle odzewu na to. No myślę, że to właśnie też może być to, chociaż miał trochę tych widzów, no to jednak nie, nie oglądało go aż tak dużo osób. Na przykład ja kojarzyłem tylko samą Senność z reportażu tam jednego na CraftSite i nic więcej jakoś mi to nie mówiło.
Tak samo. Mhm.
Mm, no ale jak na przykład obejrzałem później mm, odpowiedź Roka na ten odcinek, odcinek na to pożegnanie jego, tak, Rock Alone dwa K, no to
Którego bardzo serdecznie pozdrawiamy. Tak, tak, polecamy, bo naprawdę warto.
dopiero wtedy weszłem na ten jego kanał. Zacząłem o co...
Wszedłem.
A, sorry, sorry, sorry.
Wyrazaj się, polszczyzno.
Wszedłem na ten jego kanał.
<laughs>
Zobaczyłem, o co tam wszystko chodzi, o co jest ta cała burda. No i się dowiedziałem, że ludzie się dosyć na niego zdenerwowali za to, że on kończy tą serię. Zobaczyłem ten jego filmik. No zwyzywał tam trochę niektórych tych, tych, tych ludzi, którzy go oglądali w ogóle, no bo powiedział, że to trzeba być Rzucał epitetami, jakim to trzeba być, żeby oglądać ludzi na YouTubie, którzy grają w Minecrafta lub w inne gry, że lepiej, że nie jest przecież na tyle niedorozwinięty, żeby sam sobie nie włączyć gry i nie zagrać. No ale ja tak nie uważam. Myślę, że miał dużo widzów. Z tego co słyszałem, to też czekał na partnera. No i z tego co mi wiadomo, no to go dostał. No i zachował się jak, no nie, nie, nie porównując, dupek zwykły, no. Bo dostał od ludzi poparcie, a później normalnie wypiął się do nich dupskiem, szczerze mówiąc.
No to prawda, niestety.
No i myślę, że to było dosyć nie w porządku. Tego partnera w końcu dostał. Opublikował dzisiaj filmik, no dla was to będzie wczoraj już, jak wrzucimy to, że on jednak wraca do twórczości, bo dostał tego swojego pieprzonego partnera. No i nie wiem w sumie, co ja mam o tym wszystkim uważać. Dla mnie to jest dosyć głupia sprawa. Ale i tak myślę, że ci, co go oglądali, to i tak mu wybaczą, od razu wrócą do niego z wielkim krzykiem, że a, wiedzieliśmy, że nie masz nic złego na myśli i tak dalej. Ja jak go nie oglądałem, tak go nie będę oglądać i tyle, no. Bo jakoś, jakoś nie, nie fascynują mnie takie klimaty fabu- fabularnego Minecrafta. Dla mnie to jest kompletne dno, żeby coś takiego robić, no ale jak ktoś woli, no to coś takiego obejrzy, co nie? trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Ale zajebałeś monolog.
No i co jeszcze mogę na ten temat powiedzieć? No praktycznie nic. Tak jak już powiedziałem, zakończyłem swoją myśl i... No i tak jak mówię, człowiek zachował się jak rasowy dupek, olał swoich widzów. No ale wraca, ma zamiar robić jakieś tam poradniki, jestem ciekawy jak mu to wyjdzie, może go będę oglądał, zobaczę jeszcze. Ale myślę, że na razie moje doświadczenie mi wystarcza. Kontynuujemy, no, budowę domku.
Ale zajebałeś monolog. Woohoo!
cztery, pięć, sześć. Nie kuś losu, Kajtek. Tym zajebałeś monolog, bo to będzie w bonusie, to będziecie wiedzieć, o co chodzi.
A ja, a ja jestem niestety bardzo bezradny, bo nie wiem co robić, widząc kałamarnicę gwałcącą świnkę w wodzie.
O kurwa, hardcore.
Naprawdę, świnka się bierze i tarmosi z kałamarnicą.
Tarmosi. Tarmosi powiadasz, co?
Tak jest. Będziemy mieli czarny barwnik, będziemy mieli czarny barwnik.
Tak, widzicie, też mam trochę szkła. Kurwa, gdzie ja zabrałem?
Będziemy mieli czarny barwnik.
Stąd pewnie. Fuck yeah.
To...
Dobra, idę z... kontynuować nasz domek, który będzie zajebisty.
No właśnie.
O, pieski... Boże, chciałem powiedzieć pływają. Skakają.
Ściekają.
Skakają.
Ale <laughs>
Ja pierdolę.
Dobra, dobra, nieważne, nieważne. No, yy, podsuń mi, co mogę jeszcze zrobić, bo wiesz, jakoś jestem dzisiaj tak się obudziłem.
Nie wiem, też o czymś przeprowadź monolog.
O Jezu, ale nasz, ale szkliwy domek.
Też przeprowadź jakiś monolog fajny.
Monolog fajny, dobra. Yy, a więc, mam na imię Kajo i patrzę sobie teraz na pieska. Ten piesek ma dziwny, dziwny ogon, taki prostokątny strasznie i się giba.
A on szczeka czy skacze?
Na razie chodzi i się mną nie interesuje, a ja bym chciał, żeby się mną zainteresował. <gasps> Mamy kość!
Nie chyba.
Chyba tak. No co ty, tyle nas szkieletów atakowało, że musimy mieć jakąś kość.
Może gdzieś tam.
A co z tą prowizoryczną norką? Tutaj będzie... <laughs> Co tu będzie?
Rozjebiemy ją.
To będzie jakiś kościół. Będzie znaczy miejsce, gdzie spędziliśmy pierwsze dwie, no trzy noce.
Tak chyba kapliczka co najwyżej. Miały być pierwsze dziesięć odcinków. Na szczęście nie wyszło.
Ojej. Na szczęście nie wyszło. Jest, mamy kość. Bardzo sweetaśnie. A, czekaj, odłożę tylko mięsko.
Jak ty słyszysz, to ja już tutaj marnotrawię ten.
O, dużo mięska mamy, to dobrze.
Jak już słyszysz, marnotrawię szkło.
Tak, słyszę.
Oj, pomyłka, no.
Wybaczam ci. Trochę tego mamy, więc...
Ze szkłem jest jak z bombą, możesz się pomylić tylko raz. Ho, ho, ho.
Ho, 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 ale sucharem powiało.
Słucha to.
Sucho to albo sucharem, cóż to za różnica. A ja wam informuję, iż mamy już dziś koło godziny chyba osiemnastą, tak mniej więcej patrząc na to.
piętnasta trzydzieści trzy.
No Jezu, ale ja mówię w Minecrafcie po słońcu.
A.
<laughs>
Spoko. Trzeba było tak od razu.
Spałkał. Zobaczam. Ja daję... Chcę dać... O! Piesek wszedł do wody i się... No dawaj.
I się dyma z kałamarnicą.
Jest, zakochał się we mnie. Chodź, piesku.
Robić piętrówkę, czy nie?
No rób, rób.
Nie, chyba poddasze tylko zrobię, a nie piętrówkę.
Chodź, ty będziesz się nazywał Liliput. Chodź. Chodź tu, kochany. Chodź, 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 chodź do taty.
Oczywiście yy, dach z tego.
Chodź do taty. Chodź do taty.
Dach z cegieł.
Idę go, idę go położyć na razie w naszej prowizorycznej nocy. Chodź, chodź, Liliput. Chodź, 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 kochanie, chodź, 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 chodź.
Przestań już.
<laughs> No co, tresuję psa.
Tak, Kajtek jest zoofilem, nie musicie się o to pytać w, w komentarzach.
Chodź, chodź, chodź do domku. Chodź, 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 Liliput, chodź, chodź, chodź tu, kochanie.
A czemu Liliput?
Nie wiem.
Aż takiego małego ma?
O, jest, jest.
Ha, ha, ha.
Chodź, chodź, Liliput.
Nie, dobra.
Dobra, no to zmieńmy mu imię na Fagas. <laughs> No chodź tu, kotek. Znaczy piesek. Znaczy chodź kotku, piesku. Chodź.
Ja pierdolę.
No, pływa jak debil po środku, no. Chodź tu, żeż.
No to odejdź trochę, przecież się przeteleportuję do ciebie. Oho, robi się noc.
Aha. Wracaj do prowizorycznej norki.
Tak więc jak widzicie,
A ja muszę Liliputa schować do domu.
raczej nie dokończymy yy, w tym odcinku jeszcze domku. Wątpię, że mi starczy cegieł na dach przede wszystkim.
Kuźde, on tu nie może wejść. <gasps> Szybko, budulec! Muszę mu zrobić budę. Umrze. A ja go kocham. A ja go kocham. Chodź.
Wątpię, żeby mi starczyło yy, tego, więc trzeba będzie jeszcze dorobić sobie trochę cegieł z gliny, którą jeszcze mamy od cholery w, w naszych skrzyneczkach.
Chodź, Liliput. Kurczę, brakuje mi budulca.
I to już będzie na tyle, bo zaraz pojawią się potworki.
No to dobrze. Nie, żartuję. Poczekaj, muszę skończyć budę. Mój piesek umrze.
Szybko, szybko, szybko. Dawaj, bo się zaraz pojawią te pot... O kurwa, ale że się jebnął budę.
No kurczę, musi gdzieś spać chyba, nie?
Nie.
O kurde, on tu się nie prześpi, za mała. <laughs> O,
Dobra, chodź tu, kurwa. Zostaw go, przecież go nie napadną w nocy.
ja go kocham.
Nie napadną go w nocy, Jezu, postaw.
A ja go kocham! Chodź, Liliput, chodź tu.
Kajtek.
Chodź, Liliput. No nie ma przecież jeszcze. O kurna, są. <laughs> Chodź.
Sznela.
Nie wiem, nie chcę wejść tam poza tym.
Ty, gdzie są potwory? Nie ma nigdzie.
Tu się kładź.
Czemu nie ma nigdzie potworów?
Nie wiem. Właśnie nie wiem czemu.
O, nie są!
Co?
Szybko.
Dobra, wracamy. On jakoś może przeżyje. W dupie go mam, bo nie chcę wejść do mojej budy. Chodź. Chodź, kochani.
No, tak więc Kajtek się pożegna, bo ja zaczynałem.
E, pożegnać. Hmm, muszę coś wymyślić bardzo mądrego, co może się nie udać. Dobra, dzięki za obejrzenie tego filmiku. Yy, no nie będziemy mówili tego, co wszyscy mówią, bo to już jest żalowe. Tego chcieliśmy nie mówić. Nieważne. E, będziemy chcieli jak najszybciej skończyć nasz domek, bo tu już się robi ciasno i za bardzo przytulnie i zaczynam się za bardzo zakochywać w ci-, zakochowywać w cinku, a mój pies szczeka, bo się... bo jedź stąd! Się boi zombiaków. Także dzięki za obejrzenie, komentujcie ble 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 i do zobaczenia w następnym odcinku. Dzień do... Y, żegnam.
Na razie, cześć. trzynaście, trzynaście to będzie na... Kurwa mać.
Baza wirusów programu Avast została zaktualizowana.
<laughs>
Przepraszam. <laughs> Ja pierdolę.
Jakie wejście!
To się wytnie, to się wytnie, kurwa, bo akurat nic nie mówiłem na szczęście.
<laughs> O kurde, zajebiste.
<laughs> Dobra. Ja pierdolę, ale jak ja się trzęsę, kurwa, chyba zamknę okno. Dobra, pauza na chwilę.
<laughs>